Cześć wszystkim, witam was w trzydziestym drugim odcinku Super Mario R P G Legenda siedmiu gwiazd. Jesteśmy w walce z tymi cwaniakami rangerowymi. Teraz tak, e, pomysł jest taki, że nie będę korzystał z ataków specjalnych, ponieważ, przepraszam za to, nie dają mi one za dużo. Tak rozwinąłem mocno swój atak, że ataki magiczne <laughs> robią zdecydowanie mniej od zwykłych. I teraz tak, będziemy cisnąć akcję różową. Dlaczego ją? Ponieważ wygląda to, że nieważne kogo pokonamy w pierwszej kolejności, od razu kiedy kogoś pokonamy, to ona używa ataku kwiatkowego, który tak naprawdę jest najpotężniejszy ze wszystkich tutaj ataków, jeżeli chodzi o możliwość pokonania mojej drużyny. Dlatego ją trzeba zdjąć na początku. I do tego się właśnie postaram, z zwykłych ataków. sto sześćdziesiąt trzy punkty obrażeń. sto czterdzieści cztery. Nie wiem niestety ile ona ma zdrowia. No to akurat będzie to ciekawostka dla nas dosyć spora. <laughs> Auć. Ale tak, jeżeli uda się to jakoś przetrwać, jeżeli uda się przed tymi atakami jakoś wytrwać, no to zwyczajnie jest szansa na zwyciężenie. Tylko właśnie, żeby to się nie okazało, że ta walka się jakoś bardziej utrudni, kiedy już tą różową zdejmę, tak? Hops, hops. sto pięćdziesiąt trzy. O, odezwała się. Jo, czerwony. Co? Mój, <laughs> mój makijaż jest totalnie zrujnowany. To zmień markę. O, dobra. Czyli to oznacza, że już pierwszy Axem Ranger został załatwiony. Dobra. Kto następny jest istotny? Grubas może mieć bardzo dużo zdrowia, więc jego prawdopodobnie zostawię na sam koniec. Czerwony prawie nic nie robi. Czarny nawet robi trochę tych ataków, które nawet trochę zadają, ale w sumie co jakiś czas ten zielony, jak zaatakuje nas z tego magicznego ataku, to wydaje się, że może robić najwięcej obrażeń. Tak mi się wydaje, więc spróbuję go załatwić następnego. No oczywiście nie wiadomo, czy to się uda. Oj! Ponad dwieście obrażeń zadałem. Ciekawe, czy oni będą mieli w miarę podobne punkty zdrowia. Tak, atakuj sobie dwa razy. Spoko. Chimara sobie zaatakuj. W ogóle ja się nic nie podekspiłem przed tą walką. Mówiłem niby, że mm, będę chciał to zrobić, ale wiecie co, zobaczyłem sobie long play, zobaczyłem sobie speedrun i wygląda to, że ludzie podchodzą do tej walki z poziomami o cztery nawet mniejszymi od mojego. To też uznałem, że może jednak nie warto aż tak się doekspiać. Może wystarczy po prostu podejść do tej walki w miarę mądrze i wygląda to, że chyba podeszliśmy do tej walki tak mądrze, że ją tym razem już się uda wygrać. Ja, czerwony. Co? Mam ból głowy. O, no cóż.
Co? No, faktycznie nie masz kształtu czy coś. Dobra, zostało trzech. I teraz tak, za każdym razem oni mówią coś do czerwonego. Jo czerwony, jo czerwony. Czyli wydaje mi się, że albo czerwony, albo żółty mogą mieć w sumie najwięcej punktów zdrowia. Może teraz się na tym czarnym skupię, bo on aż tak dużo chyba nie miał. A zadaję po dwa ataki naraz, to może być teraz największym zagrożeniem. Tak, żółty sobie zaatakuje. Żółty też sporo robi, ale całe szczęście tylko jedną osobę atak. Więc nie będzie aż tak zagrożeniem dużym. Jak się obroniłem przed tym? Oj, wigor. Niedobrze. Czerwony chyba zwiększył sobie obrażenia. A ja wystarczy, że raz się uleczę pojedynczo na Bowserze. Okej. Ej, jak ta walka wyjdzie teraz, to będzie świetnie. Ale faktycznie od samego początku chodziło o poprawną kolejność atakowania. Jednak o tą kolejność. Hops, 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 tyk. Pięknie weszło. A jeszcze nie pokonany? No nic. Póki cała trójka nie zaatakuje mi księżniczki, to powinienem to przetrwać. <laughs> Tak sądzę. Albo Mario nam zdechnie szybciej. Auć. Zmisował! Jak dobrze. Dobra, grupowe leczenie. <laughs> Jeszcze raz. Nie księżniczka tylko to jedną rzecz robi. Nic innego się nie opłaca tutaj. Hops, hops. Jeszcze nie został pokonany czarny. Hops. Teraz już musi. No i dalej nie padł. Dobra, żółty plus czerwony zrobili coś. Coś sporego nawet. siedemdziesiąt trzy punkty obrażeń. Oj, Bowser. A, obroni się, zero obrażeń. Dobra, kogo chcę podleczyć? Wszystkich czy Bowsera tylko? Eee... Wszystkich. <laughs> A co mi tam? Co mi tam, nie? Ważne, żeby każdy miał maksimum zdrowia. Hops, hops. Jest, jest po nim. Została na tylko dwójka. Jo, czerwony. Co? No, złamał swoje... Dobra, to to już czytaliśmy, bo on już wcześniej był kiedyś pokonany. No, dwójka została. Dobra. Żółty. Nie wiem, może jest tankowaty i może będzie miał dużo zdrowia. Ale i tak chciałbym się na nim skupić. Zmisował. Nie dość, że teraz już mam dobrą strategię na tą walkę, to jeszcze mam nawet niezłe szczęście się bronić przed tym wszystkim. No dobra, Bowser ma tak dużo zdrowia, że może zaoszczędźmy te kwiatki. No teraz Bowser umrze. <laughs> Nie no, on z najpotężniejszego ataku dostał maksymalnie siedemdziesiąt obrażeń, więc... A on, no, on ma dwa razy tyle, nie? Raczej przetrwa na spokojnie. Body Slam po raz kolejny. Auć, czterdzieści pięć, a niedużo. Jest kulka.
<laughs> Dużo korzysta z tego samego ataku, ciekawe to. dziewięćdziesiąt osiem! Żółty w ogóle jaki cwaniak, nagle zaczął robić dużo ataków naraz. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Baza prawie zdechł, oj. Jak to dziewięćdziesiąt trzy punkty obrażeń, aż przesada, jakaś przesada. Dobra, trzeba go się pozbyć jak najszybciej. Ile masz jeszcze zdrowia? Kolejny body slam. Nieprzyjemnie. Czy ja ich pokonałem w złej kolejności? Ops. Dawaj, no pociśnij się już w końcu. Nie, no jeszcze raz dobra, to się użyć. Fajna obrona mi weszła. O, księżniczkę, tak. Księżniczkę zaatakuj. osiemdziesiąt osiem. Jezu. Nie, będzie po Mariu. Nie będzie po Mariu. Wow. Dobra, trzeba było tego żółtego chyba jednak na koniec zostawić, ale dobra, no już. Jak jest tak blisko pokonania, no to chyba jednak opłaca się go jeszcze parę razy poatakować. Kurczę, ile on tych body slamów robi. Bez przesady. dziewięćdziesiąt obrażeń. Porypało cię, chłopie. Ej, hop. Bądź już pokonany w końcu. Po, powinienem się skupić na czerwonym. Jestem walnięty. <laughs> Tak, zaatakuj księżniczkę. Misnął. Nice. Dobra, chyba... Mario? Trzy punkty zdrowia, ja pierdzielę. Dobra, pojedyncza terapia. Bo chcę, żeby on zyskał trochę więcej niż sto dziesięć punktów zdrowia tylko. A ile zyska? sto dwadzieścia. Aha. No dobra, okej. Hops, hops. Może jednak opłacało się wszystkich? Tak, żółty pokonany, dobra. Jo, czerwony. Co? Jestem głodny. <laughs> Przeżuj swój język. Jeee, został nam ostatni chłop. Może już nic nam nie będzie robiło obrażeń. Właśnie, ciekawe, czy on teraz będzie wzmocniony jakoś szczególnie. Ale szczerze trochę w to wątpię. Już nikt mu nie został do pomocy, niestety. Ciekawa sprawa w ogóle, że ich pokonujemy, jeden po drugim. Ale tak de facto nie są całkowicie zabijani, nie? Bo sobie stoją dalej i się patrzą. <laughs> Obserwują fakt. Co ja w tej chwili zrobiłem? Czemu atakuję zamiast się leczyć? No już zeszętnie mnie porąbało chyba. Nie, serio, po co się leczyć? Jak to już prawie koniec walki, nie? I prawie nic obrażeń nie dostaję. Czerwonego trzeba było załatwić przed żółtym. Zdecydowanie. On robi takie dodatkowe obrażenia. Mogę zrobić lepszy, lepsze leczenie, jak trafię przycisk. Czemu ja z tego nie korzystałem? Myślałem, że to nie jest możliwe. A jednak jest. Wystarczy. Czyżby pokonani już? Teraz się zezłościłem dopiero. Czas to wykończyć. Formacja Ho. O.
Nadchodzimy. Czemu ten robot się z tyłu obudził? O co chodzi? Dobra, nie mogę atakować wciąż nikogo. Mogę tylko tego... A, mogę ich wspólnie jakby atakować. Dobra, spoks. Cyk. W robota będziemy teraz cisnąć. Który jest <laughs> gąbką na pociski. Force beam. Jakiś promień chyba ładuje. Oj, oj, oj. Maksimum szar ten, naładowania. Teraz wystrzelić jakiegoś łamacza. Ile mi zrobi obrażeń? Byle nie ponad sto. Au. sto trzynaście X D. No cóż, jeżeli nie pokonam go w ciągu paru tur, to jest po mnie. <laughs> To jest totalnie po mnie. Ile on może mieć zdrowia? sześćset? siedemset? Nie wiem tego. Ładuje się znowu. Okej. Um, to mógłbym mm, jeszcze raz się uleczyć? Cztery kwiatki. No dobra, raczej nam wystarczy jeszcze tych kwiatków do samego końca. Więc się jeszcze podleczę. Nie wiadomo, czy nie zada nam jeszcze więcej niż kurde sto dziesięć. Może zadać sto trzydzieści nawet. No, trzeba być przygotowany na to. O, dobra, znowu używa tego dziwactwa. A używaj sobie, kurde. Znowu chyba źle klikłem. sto trzydzieści dwa obrażenia Bowser dostał, ups. Kurde, znowu nie trafiłem z leczeniem. No cóż, trudno. Ile dostał Bowser wcześniej? sto czterdzieści? Hmm. Księżniczka, dasz radę zdążyć uleczyć? Przed jego ładowaniem? A, ładuje się znowu. Dobra, walka z tą maszyną jest jakoś prostsza niż z tymi rangerami, tak szczerze. Z rangerami trzeba było znać kolejność. O, i już chyba pokonany. To nie jest możliwe. Pokonani w sensie. To nie jest możliwe. Jesteśmy niezwyciężeni. A chyba jednak zwyciężeni. <laughs> Jak to może się dziać? Do, dla Axem Rangerów. No, macie problem. Wow. Czyżby ich cały statek teraz runął w przepaść? Chyba ktoś kpi sobie ze mnie? siedemnaście punktów doświadczenia tylko. Dlaczego tak mało? Oni byli tak trudni. Ja podchodziłem do tej walki pięć razy chyba. I zero pieniążków z tego. Jaj, jaj, jaj. Co tak mało, co tak mało? Powinienem był dostać z, z tego ze sto przynajmniej punktów doświadczenia moim zdaniem. I z dwieście złota, o najlepiej. <laughs> A!
Może gra uznała... Nie no, chłopie, co ty? dziewiętnasty poziom już masz? Po co ci większy? Już z tym możesz przejść całą grę. Nie będziemy ci dawać już doświadczenia. Wyrąbane. <laughs> Ale dobra, gwiazdka zdobyta. Całe kurna szczęście się udało. Bałem się, że to się zatnę i kurna będę musiał, nie wiem, skończyć przedwcześnie serię czy coś. Nie no. Ach, przynajmniej obeszło się bez poradnika. Tak. Sześć gwiazdek, kawałków gwiazd zostały w końcu zebrane. Co mogło się zadziać z ostatnim kawałkiem gwiazdy? Wydaje mi się, że może być przetrzymywana na przykład u Smajfiego? Na zamku Bowsera? Dobra, co byśmy chcieli w sumie w tej chwili zrobić? Czy po walce z bossem nie odzyskałem przypadkiem już wszystkich kwiatków? Tak. Całe zdrowie i całe kwiatki zostały odzyskane. No to nie wiem, nie wiem, nie wiem. Możemy na przykład powiedzieć Kowalowi, że skorzystaliśmy z pomocy Pinon... Nie, czekaj, Hinochia? Nie wiem, jak ja to pamiętam w ogóle. I że, no, przydał się nam w odzyskaniu gwiazdy. A, ten nam nic nie mówi. No dobra, spoko. Hmm. Może jeszcze zapiszę grę, <laughs> zanim ruszę do zamku. Nie wiem, tak przezornie po prostu zróbmy to już i z głowy. Kurczę, czy przypadkiem... Dobra, zapiszę sobie tu. Bo ja nie sprawdzałem, czy w tym mieście nie mogę kupić może jakiejś broni nowej? No bo tak w sumie dawno żadnej broni kupowałem, a może nie zauważyłem, przeoczyłem coś. O kurde, tu faktycznie coś jest. A nie, to już wszystko kupowałem, okej. <laughs> Czyli mamy najlepsze bronie możliwe na ten moment. No chyba, że gdzieś są ukryte, o których nie wiem. No ale ze sklepów chyba, chyba tak, chyba nic ciekawszego nie będzie. Może porozmawiajmy z parą królewską. Może coś ciekawego ma dla nas do powiedzenia. Czekaj, ja chyba w tym kierunku idę. Eee, tutaj mają tą swoją sypialnię, nie? Ej ty, zobaczcie, co tutaj oni zrobili. Wyżłobili nasze statuły w zamku, ale fajnie. Czy jest zobaczyć kolekcję statuł e, króla? Mówię ci, one są dobrze zrobione. Ta statua wydaje się nie z tego świata, unworldly. Jezu, takie słowo w ogóle istnieje? <laughs> Tak szczerze. To jest sypialnia królewska, będzie tutaj para? Aha, nie? Teraz znowu będziemy służyć królowi. Ale zostawiliśmy nasze domy otwarte. Miejmy nadzieję, że wszystko w porządku. No, raczej mm, nie, nie jest to jakby społeczność złodziejska, to chyba nie powinno się nic złego stać. O, są tutaj, dobrze, możemy porozmawiać, jaka cutscenka. Mamo, tato.
Czy byliście w stanie znaleźć gwiazdę, kochanie? Mój drogi? Tak. Yy, Axem Rangersi zabrali ją od nas, ale odzyskaliśmy ją z powrotem. To przecudownie. Teraz ta gwiazda, czy tam ta rzecz gwiaździsta może być naprawiona, prawda? Chodzi chyba o drogę tą gwiazdą, ta? Zdaje się, że nie. Wciąż... No, brakuje jednego kawałka. Tak sądzę. A, wciąż wam brakuje kawałka, bo to król cały czas mówi. Ostatnia gwiazda. Czekaj. Yy, jedyne miejsce, do, w którym jeszcze można by poszukać, to jest sklepienie Bowsera. Je, tak, wiemy. Ale nie ma żadnej możliwości, żeby się tam dostać. Wierzcie mi, próbowaliśmy, ale... Nie, nie próbowaliśmy wcale. <laughs> Tak, bo Pianka pamięta, że próbowaliśmy się tam dostać, jak kurna go jeszcze nie było w naszej drużynie, kiedy podchodziliśmy do tego mostu. Kiedy tam jeszcze mieliśmy tylko Maria samego. Tak, tak. Nawet Mario nie mógłby przeskoczyć tak daleko. Możemy go wystrzelić z katapulty. W porządku, pozwolę wam skorzystać z... To jest to, kochanie. Powinniście skorzystać z królewskiego busa. Autobusa? Królewskiego? Za, zaniesie nas? Tam zawiezie? Do sklepienia? Tak, Pianko. Mm, czas nadszedł dla ciebie, żeby skorzystać z busa. Dlaczego? Kiedy ja byłem w twoim wieku. Serio? Jesteś co do tego całkowicie pewny? Pytanie za milion. <laughs> Oczywiście, mój drogi. Nie ma co do tego wątpliwości. Już e, zamówił mm, ludzi na, naprawiających, naprawiaczy, żeby naprawili tego busa w czasie, kiedy poszedłeś. Mm, ty zwyczajnie musisz pomóc Mario i innym zdobyć ostatnią gwiazdę. No, gdzieś tam będzie sobie w tle w ekwipunku, <laughs> gotowy do walki w każdej chwili. Mm. No, to założysz się, mama. No dalej, Mario, lecimy. Dobra, a wytłumaczy mi ktoś, gdzie jest ten bus cały? <laughs> Gdzie jest ten bus? Proszę. No, obiecajcie mi, że spełnicie wszystkich marzenia znowu.
Pośpiesz się i zdobądź tą gwiazdę. Co? Strip? <laughs> Naprawioną raz na dobrze. Szczęśliwej podróży. Dobra, dzięki. Gdzie ten bus? <laughs> Będzie tutaj? Trzeba będzie go szukać gdzieś indziej. Sprawdźmy, sprawdźmy. Bo jak tutaj Valentina ostatni raz uciekała. Kurde, no właśnie. Jak Valentina tu ostatni raz uciekała, to mówiła coś o busie. A oczywiście tutaj tego busu nie ma jednak. Tyle skrzynek omijamy. Ach. Tutaj jest wulkan, to nam nie potrzeba tam iść. Wydaje mi się wciąż, że ten bus będzie właśnie tam, gdzie ja ostatnio patrzyłem, czyli tam na górze. Próbowaliśmy tam już iść kilka razy, kiedy mieliśmy pobyt w tym mieście i za każdym razem nic tam nie było, ale może teraz? Się to coś zmieni? Bus został w końcu naprawiony. Możemy znowu zacząć operować. Juhu, super. Książę Pianka. Hmm. Chcielibyśmy się dostać do sklepienia Bowsera. Czy mógłbyś nas podwieźć, proszę? Słyszałem historię od króla Nibusa. O kurde, wieści szybko się rozchodzą. Kiedy my sobie spadaliśmy w przestrzeń. <laughs> mm, dostaniemy was tam w mgnieniu oka. Pokażcie tego busa. Czy to jest jakaś chmurka? Czy to jest jakieś żywe stworzenie? Nie, oni to naprawiali. To chyba musi być maszyna. Już nadchodzi, nadchodzi. A, jednak chmurka. Ale to nie obyło się też bez żywego stworzenia kierującego tą chmurą. To wygląda jak samochodzik. Trochę mi przypomina Kirby. Więc jak tam działa silnik? Mmm, mruczy jak <laughs> kociak. Czy możesz zabrać księcia Piankę wyjścia sklepienia Bowsera? E, czemu tylko księcia Piankę? A my też chcemy z nią. Pianka sam nie da rady zdobyć ostatniej gwiazdy. Bez przesady. Aż taki mocny nie jest. A może jest, tylko nie wiemy. O. Oczywiście. Mm. Nie mogę się doczekać, żeby znowu zadziałać tą maszyną. Siadaj, księciu, na pokład. A Mario, a Mario może? Pianka wziął Maria jak przedmiot. Bo tak się nie liczy, żeby w ogóle o nim gadać jako o sobie. Wszyscy na pokładzie. Co, Pianka i jego... <laughs> Nie, dobra. Opuszczamy. Tudzież wychodzimy. A jak się wystraszyli. Ju, ju, ju. Wow, wow. No i co? No proszę państwa, mamy ostatnią lokację w grze. W końcu, po ponad trzydziestu odcinkach udało nam się tu dostać.
O, a co to są za krety? Wszyscy patrzą z daleka na sklepienie. A? Aha, wszyscy przyszli zobaczyć, jak Mario tam wchodzi. Oni są jacyś chyba uzależnieni od Mariana. Żeby patrzeć na niego, jak robi akcję. Fajne, ładne. Ta ładne, dobra, to słowo nie pasowało akurat. Ach! Ten, to uczucie gotującej lawy. Tak dobrze jest być w domu. Smajfi zapłaci mi za ukradnięcie mojego przecudownego zamku. Tak, tak, Bowser, pomóż nam jeszcze tylko z nim zawalczyć przynajmniej. <laughs> Właśnie ciekawe, ile nam zostało w ogóle walk z bossami. Tylko ten Smajfi, czy ktoś jeszcze? Czy coś jeszcze? Dobra, tych strażników to ja może sobie ominę. O, <laughs> nara! To jakie głąby specjalne. Ciekawe, ile zadają obrażeń. Dobra, to ja sobie po prostu pójdę między jednym i drugim. Ale my omijamy. Nie no, szczerze wolałbym najpierw znaleźć jakiś zapis, niż miałbym walczyć z tymi przeciwnikami wszystkimi. Dzień dobry. O kurde, oni mi gonią. O cholipra. <gasps> A, nie zdążyliście, cwaniaki. Hmm. Widzę, że mogę tylko tutaj wejść. Dobra, nie chcę z wami mieć nic wspólnego. A co to za ciemnica? Zmieniło się całkowicie. Yy, klimat zamku się zmienił. Więcej przeciwników, których sobie omijam sprytnie. Tam coś jest. <gasps> Tam była skrzynka, ale broniona przez gambę. Dobra, nasza pierwsza walka, zobaczmy. Sztuce zostały przygotowane? Dobra, ten chłop chyba będzie najsłabszy, więc na początek niech pójdzie. Wow, oni są naprawdę prości, jak księżniczka ich bierze na cios. <laughs> Jeden. Ale ten chłop chyba już jest trochę mocniejszy. Hmm, narzędzia przyszły do, co? Do swoich sensów? Do swoich odczuć? Czy sztućce mają uczucia? Kwestia dyskusyjna. O, ten krab nam nic nie robi. Nie, nie, ci przeciwnicy w ogóle nic nam nie robią. No to wszystko już jasne, dlaczego tak mało dostałem doświadczenia z Axem Rangersów. Ta gra zwyczajnie nie chce, żebyśmy dostali już większego poziomu. I to dlatego się nie odnowili przeciwnicy, kurna, w wulkanie. Bo wyobraźcie sobie, ja planowałem jeszcze wyekspić się przed Axem Rangerami. Ale nie mogłem, bo się przeciwnicy już nie pojawiali po resetowaniu gry. Tak jak wcześniej. No ciekawe, kurczę, dlaczego. Nie, naprawdę, jesteśmy przelewelowani według tej gry. Albo nie? Fajnie, że dostałem z tej prościuteńkiej walki więcej doświadczenia niż z Axumów. Spoko. Teraz to nie jest mimik. Dobrze. To był... To było coś. <laughs> Au, kolejna walka.
Ej, bo to są w sumie wszyscy wojownicy Bowsera, on nie może ich jakoś odwołać czy coś? A, a Bowser przestrasza potworów po prostu. Okej. Dobra. Gombę na start, bo oni mają mało zdrowia. Bowser odstrasza kolejnych wrogów. Ty kurna, jak dobrze, że ja Bowsera wziąłem do ekipy. Może jakbym miał kogoś innego, to by nie mogło być tak prosto. A tu patrz. Prościzna totalna. Ile doświadczenia? Tego wystraszania? <laughs> dziesięć. Dobra, spoko. A? Drugi przeciwnik już był naszykowany, żeby nie skoczyć, ale byłem przygotowany i nie wyszarżowałem. I mamy zapis. O, i kto tam na nas czeka? Czy to nie jest pan złodziej dinozaur, który nam wcześniej ukradł monetę czy coś tam od nas? Pogadamy sobie z nim w kolejnym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Dobrze, że się udało tych pokonać Axem Rangersów w końcu. Do końca gry zostało nam już niewiele, więc zapraszam na kolejne odcinki, na kolejne filmy i na kolejne streamy. Na razie.